Świętokrzyskim jest z nami pan prezydent Artur Łakomiec. Panie prezydencie, jesteśmy w miejscu, które bardzo dobrze pamięta siatkówkę kobiet na najwyższym poziomie. Na pewno w miejscu, które marzy o tym, żeby do tego najwyższego poziomu kiedyś jeszcze wrócić i w nim zagrać. Z tego, co tu widzimy i słyszymy, Ostrowiec szykuje się dzisiaj najpierw na mecz piłkarski, a jutro na coś zupełnie innego, na mecz o pierwsze trofeum w sezonie w siatkówce kobiecej ligowej w Polsce.
Tak, dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, witamy w Ostrowcu. Mimo tych przygód mam nadzieję, że pobyt w Ostrowcu Świętokrzyskim piętno takie pozytywne będzie u Państwa w zespołach i przede wszystkim cieszę się, że możemy ten pierwszy oficjalny mecz przed nowym sezonem zagrać w Ostrowcu Świętokrzyskim. Gratka nie lada dla kibiców, bo najlepsza drużyna ubiegłego sezonu w lidze wraz ze zdobywcą Pucharu Polski, więc tym bardziej cieszę się, że na tym poziomie i to, co Pan słusznie zauważył, że Ostrowiec Świętokrzyski jest stęskniony najwyższego poziomu kobiecej siatkówki. Przypomnę, że jak występowała drużyna KSZO Ostrowiec Świętokrzyski na najwyższym poziomie ligowym, nasza hala była jedną z najbardziej obleganych. Byliśmy współliderami, a nawet liderami w pewnych momentach frekwencji właśnie w tych rozgrywkach. W tej chwili jesteśmy w drugiej lidze. Mocna drużyna, zobaczymy co przed nowym sezonem. Jesteśmy pełni nadziei, ale też oczywiście mierzymy realnie. Wiadomo, że w tej chwili w sporcie środki finansowe są bardzo ważne, ale przede wszystkim jestem dumny i cieszę się, że dwie najlepsze drużyny ubiegłego sezonu zagrają właśnie ten pierwszy mecz o trofeum w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Dziękuję pięknie. Jest z nami wiceprezes Polskiej Ligi Siatkówki Wiesław Kozieł. Panie prezesie, wydarzenie, które otwiera sezon ligowej siatkówki, tak jak mówiliśmy, za tydzień pierwsza kolejka Tauron Ligi. Wszyscy pamiętamy występy naszej reprezentacji w trakcie Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Historyczny awans, ważny po wielu latach. Tutaj akurat w naszych drużynach, które zagrają o AL-KO Superpuchar Polski, tych reprezentantek nie mamy, ale w pozostałych drużynach będzie ich spore grono i w tym sezonie ligowym będziemy mogli je oglądać w każdym tygodniu. Teraz mecz o pierwsze trofeum, mecz ważny, mecz drużyn w nowych zupełnie pewnie składach. Czego się spodziewamy, czego oczekujemy po tym wydarzeniu?
Dzień dobry Państwu. W imieniu prezesa Artura Popko i swoim własnym witam Państwa serdecznie. To, co pan redaktor zauważył, mamy tutaj do czynienia teraz z nowym jakby otwarciem po tej olimpiadzie, gdzie kadra Lavainiego naprawdę zagrała dobre zawody. Jest wyraźnie widzimy zwiększone zainteresowanie siatkówką kobiet. Pewnie trzeba było na to parę lat popracować, ale nie jest dobrze. W tej chwili widzimy to, tak jak wspomniałeś tutaj, pierwszy turniej tego typu ważny dla wszystkich przed sezonem. Zmiana kalendarza pozwoliła na to, że możemy zagrać, wrócić do starego systemu, że Superpuchar gramy na tydzień przed ligą. I to się odbędzie tak, no bo tu gramy w sobotę, a za tydzień już ruszają rozgrywki ligowe. Ja osobiście cieszę się, że siatkówka wraca ta na najwyższym poziomie do Ostrowca, bo <clears throat> pewnie mało ludzi już pamięta, ale z prezesem Mariuszem myśmy się tu bili na okrągło i to były takie słabe wtedy zespoły, ale walczyliśmy twardo, żeby tam gdzieś nie spaść. Dobrze, że tych spadków nie było, bo nie byliśmy zbyt mocnymi zespołami. I cieszę się, że tutaj pan prezydent powiedział, że stęsknieni są wszyscy powrotu wielkiej siatkówki do Ostrowca. Hala jest ładna, funkcjonalna, także myślę, że wszystko przed wami, ale tak jak patrząc realnie, wiadomo, że to wszystko zależy od tego, ile będzie w portfelu. Liczymy na wzrost zainteresowania kibiców, zarówno jutro miejsca są jeszcze bilety do kupienia, także można przyjść i zobaczyć kawałek dobrej siatkówki. Liczymy na dobre zawody obydwu drużyn. To jest 9. edycja Superpucharu pod egidą PLS-u. Zawsze w finale grały Chemik Police, teraz Lotto Chemik. I 3 razy Lotto Chemik, muszę się przyzwyczaić do tej nazwy, ten Superpuchar wygrał. Także ode mnie tyle. Liczę, tak jak mówię, wszyscy liczymy, że to będzie dobry mecz przede wszystkim.
Dziękuję pięknie. Jest z nami kapitan Lotto Chemika Police Martyna Grajber-Nowakowska. Najważniejsze, że jesteście z nami. Udało się w miarę spokojnie dojechać, ale zakładam, że sam przyjazd na ten mecz, tak jak słyszeliśmy za każdym razem mecz o Superpuchar, odkąd Polska Liga Siatkówki organizuje te zawody, to jest mecz z udziałem Chemika Police, bo albo Mistrzostwo Polski, albo zdobycie Pucharu. Przyjeżdżacie tutaj z zupełnie nową drużyną, ale zakładam, że nie jest to tylko przyjazd towarzyski, macie ambicje, chcecie jutro powalczyć.
Dzień dobry Państwu, witam. No tak jak wspomniałeś, myślę, że ta marka zobowiązuje, niezależnie pod jaką nazwą występujemy, to cele są tutaj jasne, przede wszystkim ambicje są duże, nawet przy tak mocno zmienionym składzie mam wrażenie, że i tak został dobrany zespół pod tym kątem, żeby to dalej były osoby o wysokich ambicjach, o dużym sercu do siatkówki, o dużym zaangażowaniu. Także na pewno z tym dużym sercem podejdziemy do jutrzejszego meczu. Wyzwanie będzie całkiem spore. Tutaj Bielsko, myślę, jest w troszkę mniej zmienionym składzie niż my i my nadal gdzieś tam potrzebujemy tego czasu, żeby troszkę ukształtować tą drużynę też mimo wszystko. No, jesteśmy po 5-6 tygodniach wspólnej pracy. Proszę mi wierzyć, że to jest jeszcze mało jak na tyle zmian, które mieliśmy. Natomiast tak jak wspomniałam, to co na pewno się nie zmieniło, to duża ambicja i to, że występowanie w koszulkach Chemika Police to jest zawsze duże wyróżnienie, duża mobilizacja i zaangażowanie, także na pewno pod tym kątem tutaj zawodniczki będą trzymały poziom.
Dziękuję pięknie. Julio, jest z nami Julia Nowicka, kapitan BKS BOSTiK ZGO Bielsko-Biała.
Dzień dobry.
Julio, tak jak powiedziała Martyna, wasz skład mniej zmieniony, mniej nowych zawodniczek w szerokiej kadrze. Na pewno jutro będziecie chciały tutaj zdobyć to trofeum. Zeszły sezon, przypomnę, no jedno z największych objawień kobiecej tej ligowej siatkówki, bo wygrałyście Tauron, Puchar Polski, zdobyłyście medal Mistrzostw Polski, ale to jest nowy sezon, nowe otwarcie i pewnie właśnie na boisku trzeba będzie udowodnić, że na ten super puchar jutro zasłużycie.
Dokładnie tak jak pan powiedział, myślę, że też zeszły sezon pokazał bardzo dobrze to, że papier nie gra i trzeba pokazać na boisku swoje umiejętności. Nas w zeszłym roku nikt nie typował do czwórki, ani tym bardziej do zdobycia pucharu, także myślę, że to ten sam cel jest gdzieś tam na ten rok, żeby my o każde spotkanie będziemy, my każde spotkanie będziemy chcieli wygrać, nieważne kto jest po drugiej stronie i z takim nastawieniem przez cały sezon i również w jutrzejszym meczu.
Panie trenerze, jest z nami trener Lotto Chemika Police Dawid Michor. Ekspresowa budowa drużyny, o której mówiła Martyna, w niecodziennych okolicznościach, ale zawsze w sporcie jest tak, że nawet czasami takie wydarzenia potrafią jednoczyć i coś zbudować. Czego trener oczekuje od swojego zespołu jutro w meczu o pierwsze trofeum w sezonie?
Ja myślę, że tego, dzień dobry wszystkim, tego co powiedziała Martyna, determinacji i zaangażowania, bo ono jest jakby nie wynika z naszego doświadczenia, ono nie wynika z tych zmian, to zaangażowanie wynika z tego, że grupa ludzi zdecydowała się w trudnej sytuacji, w jakiej był klub, podjąć tego bardzo trudnego, trudnego wyzwania. Wzorem dla nas była postawa zespołu w zeszłym sezonie, który zasłużył na ten superpuchar tym, że walczył mimo dużego problemu, jaki pojawił się w klubie już w trakcie sezonu i to też zainspirowało nas wszystkich do tego, żebyśmy z takim zaangażowaniem walczyli o uratowanie klubu. Razem z prezesem rozmawialiśmy o tym, że jeżeli dojdzie do tego, że będziemy gotowi stanąć do walki, to będzie już bardzo ważny krok, ale to jest za nami. Dzisiaj oczekuję od zespołu tego, że będziemy budować markę tego zespołu na nowo, właśnie determinacją, zaangażowaniem, to co mówiła Martyna, że nie poddamy się mimo wielu kryzysów i kłopotów, które jeszcze ten młody zespół będzie miał, to będziemy po prostu zmierzać z tą samą siłą i energią do tego, żeby grać coraz lepiej, a nie ukrywam, że też chcemy wykorzystać to, że właśnie to jest jedna szansa, jeden mecz, nie ma rewanżu, nie ma innych szans, a my możemy zagrać naprawdę bardzo odważnie i na to też bardzo, bardzo liczę.
Dziękuję pięknie. Jest z nami trener bielskiej drużyny Bartłomiej Piekarczyk.
Dzień dobry.
W zeszłym sezonie mówiliśmy o objawienie. Wiadomo, że za tym objawieniem w tym sezonie jest też nagroda w postaci tego meczu jutrzejszego, ale chociażby też występów w Lidze Mistrzyń. Zapewne jak objawienie w zeszłym sezonie, to w tym pojawią się już oczekiwania zarówno od kibiców, mediów, osób wokół klubu. Będą bardziej upatrywali w waszej drużynie faworyta niż wcześniej, jak mówiła Julia, że nikt nie typował. Jak się nastawiacie na taki sezon, w którym będziecie pewnie w każdym meczu, tak jak powiedziała Julia, chcieli wygrać?
No na pewno już rozmawialiśmy wcześniej o tej presji, która gdzieś tam pewnie od strony kibiców będzie. Dla nas to nie jest zbyt istotne, bo my sami na siebie narzucamy dużą presję w każdym meczu, tak jak już mówiła Juli, tutaj chcemy grać o zwycięstwo i oczywiście podchodzimy zawsze z dużym szacunkiem do każdego rywala, obojętnie kto nie stoi po drugiej stronie siatki, czy to w meczach sparingowych, czy to przede wszystkim, tak jak jutro już zaczniemy Superpuchar, już pierwszy mecz o stawkę. Zawsze podchodzimy z dużym szacunkiem, ale w każdym meczu chcemy grać o zwycięstwo. Ale przede wszystkim też wierzymy bardzo mocno w swoje umiejętności. Wiemy, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego meczu, wiemy, że jesteśmy dobrze przygotowani już do ligi. Również mamy kilka nowych osób w zespole, też na pewno jesteśmy w procesie, który trwa i będziemy grali coraz lepiej. No i chcemy zacząć już od jutra.
Pięknie dziękuję. Szanowni Państwo, zapraszamy jutro na godzinę 18. Starcie o AL-KO Superpuchar Polski imienia Andrzeja Niemczyka z większą grupą bohaterek na boisku. Zapraszamy serdecznie, tak jak mówił prezes, bilety są jeszcze dostępne, będą dostępne w kasach. Mamy nadzieję, że jutro ta kobieca siatkówka w Ostrowcu Świętokrzyskim pokaże się z jak najlepszej strony.